Cześć! W dzisiejszym materiale chciałbym Wam pokazać następną z kolei integrację, w tym przypadku Tuya. Urządzenia Tuya, które mamy w naszej sieci, w naszym domu do automatyzacji, możemy integrować z Home Assistantem w sposób lokalny oraz poprzez chmurę Tuya. Ja w dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak zintegrować naszego Home Assistanta z chmurą Tuya. Zakładam, że posiadacie te urządzenia w aplikacji mobilnej na naszym telefonie. I przechodzimy do naszej aplikacji mobilnej. Jak widzicie, mam już kilka urządzeń firmy Tuya. Na samym początku musimy przejść do swojego profilu. Klikamy ikonkę Ja, następnie u góry przechodzimy do takiego trybiku, konto i bezpieczeństwo. I tutaj przy user code sczytujemy kod użytkownika. Następnie przechodzimy do naszej aplikacji Home Assistanta, wchodzimy w ustawienia, urządzenia oraz usługi i dodaj integrację. Wpisujemy Tuya, wybieramy i tutaj wpisujemy nasz kod z naszej aplikacji mobilnej. Następnie klikamy zatwierdź. Pokaże nam się kod Q R, więc przechodzimy do aplikacji mobilnej, cofamy się i tutaj do góry należy kliknąć w czytnik Q R. Potwierdzamy logowanie, przechodzimy do naszego Home Assistanta i klikamy zatwierdź. Jak widzicie, parowanie zakończyło się sukcesem. Klikamy zakończ i jak widzicie, mamy już dostępne nasze urządzenia. Weźmy na przykład czujnik temperatury dół. Mamy temperaturę, wilgotność. Dodajmy do dashboardu, test trzy, dalej, dodaj do dashboardu, przechodzimy. I tym sposobem w bardzo szybki i prosty sposób sparowaliśmy nasze urządzenia Tuya z naszym Home Assistantem, gdzie możemy odczytywać stan naszych sensorów oraz encji, a także sterować tymi urządzeniami. Jeśli masz pytania dotyczące tej integracji lub tego materiału filmowego, napisz w komentarzu, postaram się pomóc. Jeśli ten film Ci się przydał oraz podobał, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał, aby nie przegapić dalszych poradników. Na tym dziś kończę. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was, cześć!